No hej, mam dla Was błyskawiczne podsumowanie żużlowego weekendu. Nawet jeżeli nie mieliśmy takiej pełnej ekstraligowej kolejki, to aż 9 wydarzeń miało miejsce na polskich i światowych stadionach, więc co nieco o tym opowiem. Cześć, tu Marcin Musiał. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to zapraszam na No to po kolejce, wyjątkowo nie po kolejce ekstraligowej, ale utrzymujemy nomenklaturę 13 kolejek, bo tyle się zakończyło wraz z zakończeniem wczorajszego meczu w Rybniku. Ekspresowo, żeby to wszystko dla Was podsumować, zaczynamy od wydarzeń na światowej scenie, czyli rywalizacji pomiędzy Bartoszem Zmarzlikiem a Bradym Kurtzem. Walka o Mistrzostwo Świata wchodzi dosłownie na ostatnią prostą, bo tak można powiedzieć o tych dwóch turniejach, które pozostały w skali tego, co za nami, czyli 8 rund SGP. Brady Kurtz dokonuje rzeczy niesamowitej. Wygrał w Rydze, to było trzecie zwycięstwo z rzędu. Tylko jeden ma 4, to Tony Rickardsson. We Wrocławiu najbliższa runda. Wielu mówi o tym, że Brady Kurtz będzie miał swoje domowe Grand Prix. Do tego jeszcze za chwilę przejdę. Emocje są, ale podsumujmy to, co działo się w Rydze. Moim zdaniem mieliśmy jakąś amunicję dla tych, którzy nie są przychylni nowemu systemowi. Ja nie jestem, ale akurat tak bardzo tej sytuacji z Rygi nie będę wykorzystywał. Co się stało? Bartosz Zmarzlik zwyciężył w fazie zasadniczej, czyli w tych 20 wyścigach, kiedy każdy jedzie z każdym. Od tego sezonu nie ma półfinałów, gdzie ósemka najlepszych spotykała się w dwóch biegach. Z każdego z nich spod taśmy wyjeżdżało czterech, dwóch wchodziło do finału, tworząc czteroosobową obsadę finału. Mamy te biegi ostatniej szansy, które ja wolę nazywać barażami, czyli bieg dla zawodników z miejsc 3-10. No i właśnie z tego biegu do finału wszedł Brady Kurtz. Chwała mu za to, wielki wyczyn. Bartosz Zmarzlik i Andrzej Lebiediew natomiast zakwalifikowali się do finału z dwóch pierwszych najlepszych miejsc po fazie zasadniczej tego spotkania. No i co się stało? Bartosz Zmarzlik czwarty, Andrzej Lebiediew trzeci. Mimo tego, że teoretycznie mogli sobie odpocząć, mimo że teoretycznie mieli przewagę w postaci wyboru najlepszych pól startowych. Tak też było. Niemniej jednak czekali pół godziny, tak przynajmniej, bo patrzyłem orientacyjnie, ile minęło między ich ostatnim wyścigiem, a tak się złożyło, że i Lebiediew i Zmarzlik byli w wyścigu 17, czekali 18, 19, 20, czekali na wybór pól startowych na półfinały, czyli te baraże. Przeczekali pierwszy baraż, drugi baraż i ostatecznie wyjechali do finału. Moim zdaniem jest to jakaś niekorzyść, chociaż tak na dobrą sprawę, żeby być uczciwym, trzeba powiedzieć, co się stało w tym biegu finałowym. Bartosz Zmarzlik wybrał pole D, kask żółty, czyli najlepiej funkcjonujące pole startowe przez całe tamte zawody. No i mu się nie poszczęściło, dlatego że wyjechał dobrze, tak jak trzeba, ale jeszcze lepiej Brady Kurtz wyjechał po wewnętrznej, blokując wszystkich. I widać było, jak bardzo Bartosz Zmarzlik chciał, próbował całym sobą wykombinować, gdzie tu pojechać, kiedy jedna ścieżka została zablokowana. Tak to się poukładało pechowo, efektem domina, że Zobaczył trzy tylne koła i nie miał gdzie pojechać. A propos Domina, przypomniało mi się jeszcze, że to jest słaby sezon Dominika Kubery. Miał pretensje i słuszne w Grand Prix w Rydze, kiedy potrącił go Freddy Lindgren, przez co stracił pozycję, ostatecznie wszedł do tego barażu, no ale wiadomo też, że była szansa na coś więcej i faktycznie w skali całego sezonu myślę, że Dominik więcej po sobie wymagał i że to jest jeden z głównych powodów, dlaczego mu nie idzie, że to są te wymagania, że on już by chciał, że wchodził, że zachwycił, kiedy był takim zawodnikiem z doskoku, dziką kartą, a kiedy już ma te sezony jako stały uczestnik, no to raczej bez powodzenia dla niego i myślę, że nie ma co liczyć w przypadku Dominika na dziką kartę dla niego na przyszły rok, niezależnie czy Polaków będzie dwóch czy trzech w przyszłorocznym cyklu. Natomiast ta sytuacja, kiedy wyjeżdżając na prostą Freddy Lindgren potrącił, poturbował jego przednie koło, to było coś, o czym chciałem też powiedzieć wcześniej w czasie tutaj mojej nieobecności, absencji od tych programów, no to po kolejce, że mieliśmy takie przypadki na Impie między Mateuszem Cierniakiem i Bartkiem Kowalskim w Ostrowie. Mieliśmy takie przypadki też w lidze. Już wtedy chciałem powiedzieć, że czeka nas dyskusja, że ta dyskusja już się odbywa, ta dyskusja nasiliła się także za sprawą decyzji w Metalkas drugiej Ekstralidze na temat tego, jak bardzo sędziowie powinni przerywać wyścigi, kiedy nie ma upadku. Bo rozumiem na przykład, że w sytuacji, kiedy w Impie pociągnęło Kacpra Wurynę na trzeciej pozycji, zanim jechał Gleb Czugunow i Gleb musiał sklapować, żeby nie wjechać w niego, no to Gleb potem miał spore pretensje do sędziego, że przez to stracił szansę, żeby wejść do finału tamtych zawodów, bo nie było go w pierwszej dwójce, a przecież ratował zdrowie nie tylko swoje, ale też kolegi, który to popełnił błąd, tak? No bo to nie jest błąd Gleba Czugunowa, że musi hamować, ale rozumiem, że w takiej sytuacji możemy jeszcze powiedzieć, to jest bieg nie o punkty, ale bieg, w którym pierwsza dwójka wchodzi. W momencie, kiedy to się działo, Gleb Czugunow był 17 i nie zmieniłoby to jego położenia, nie wszedłby dalej do tego finału. Natomiast w takich sytuacjach jak tam z Dominikiem Kuberą, kiedy wyjeżdża pierwszy i ostrym atakiem przed niego wpakowuje się Freddy Lindgren, no to jest sytuacja trudna, bo tak, damy sędziom więcej możliwości przerywania tego wyścigu, oni już ją mają, no to będą pretensje, że halo, zaraz nie przewrócił się, przerywamy 20 wyścigów, 10 przerwanych w ogóle bez żadnego upadku. Z drugiej strony, no to też powoduje, że w drugą stronę, jak przechylimy tę wajchę, to będą się zawodnicy kładli przy każdym najmniejszym kontakcie, co już przerabialiśmy i czego nie chcemy. Oni też upadać, podejrzewam, nie chcą, no ale jeżeli spadają na czwartą pozycję nie ze swojej winy, bo atak jest na tyle ostry, że muszą zamknąć gaz, spadają kilka pozycji, tracą cały impet, całą prędkość, no to to jest nie do odrobienia. Jeżeli to jest nie z ich winy, a tylko fakt, że bieg byłby przerwany przy upadku, decyduje o tym, że na powtórkach sędzia zobaczyłby winę innego zawodnika. Dla mnie jest kontrowersyjnie i myślę, że czeka nas, tak jak wspomniałem, dyskusja, bo to też jest kwestia tego, ile można zobaczyć na powtórkach i czy sędziowie będą przerywali po to, żeby powtórki oglądać, a co jeżeli będziemy powtarzali wyścig, kiedy nie ma sensu, bo nie byłoby przewinienia. Skomplikowana rzecz, więc przechodzę już dalej, wracam do wątku Zmarzlik kontra Kurtz. Bartosz Zmarzlik świetnie spisywał się jak na tamte warunki w Rydze. Brawa także dla Brady'ego Kurtza, bo wygrać wówczas tamten wyścig półfinałowy, barażowy, a potem tak rozegrać finał, no to jest wielka rzecz. Te trzy turnieje też mówią same za siebie. To już możemy o tym mówić, jest wybitny sezon jak na debiutanta. Trochę utarło nam się, że debiutanci spisują się słabo. No bo tak miał m.in. Robert Lambert, nie będę mówił o wielu innych zawodnikach, którzy debiutowali i też kolejne sezony mają słabsze. No ale to też nie jest tak, że historycznie debiutanci w Grand Prix radzili sobie beznadziejnie, bo tak mogłoby się wydawać, ale ja sobie to prześledziłem na potrzeby tego odcinka i w sumie to ten dorobek Brady'ego Kurtza, niezależnie czy to się skończy mistrzostwem czy wicemistrzostwem, oczywiście tam jeszcze matematyczne szanse ma, żeby wypaść poza podium, no ale zostawiamy to. Ten sezon Brady'ego Kurtza już będzie, myślę, porównywalny z Bartoszem Zmarzlikiem, który w 2016 roku skończył z brązem, z Leonem Madsenem, który w 2019 skończył ze srebrem, z Patrykiem Dudkiem, który także miał srebro w 2017 w debiutanckim sezonie. Ja w ogóle myślałem, że złoto Taia Woffindena to był debiutancki sezon 2013 rok, ale to był sezon po przerwie. Kompletnie wyleciało mi z głowy, że Tai Woffinden gdzieś tam tułał się w Grand Prix przez cały sezon 2010 mistrzowski dla Tomasza Golloba. Mniejsza o to, więc nie będę tutaj wrzucał Taia Woffindena z tym jego złotym sezonem jako debiutanckim, no bo to byłaby po prostu nieprawda, ale trzeba też dodać, że Emil Sajfutdinow również miał wejście gigantyczne, bo z brązowym medalem 2009 rok jako 19-latek. Zresztą no, ta kwestia wieku, ten late blooming, czyli późne rozkwitnięcie Brady'ego Kurtza, to też jest temat na inną rozmowę. Czy Brady Kurtz będzie mistrzem? Trudno mi to sobie wyobrazić. Widzę, jakie są nastroje, widzę, jak wiele osób chciałoby, może nie tyle porażki Bartosza Zmarzlika, bo jeżeli ktoś po prostu chce porażki Bartosza Zmarzlika, to uważam, że nie jest godnym partnerem do dyskusji, ale też nie ma co się ubierać w biało-czerwone barwy i mówić, że Zmarzlik musi wygrać i wszyscy, którzy rzucają mu wyzwanie, są źli i że Kurtz robi to tylko dlatego, że ma pomoc systemu wymyślonego przez Armando Castagnie. Tak też nie jest, bo Brady Kurtz no, wszedł razem z futryną, to jest trochę wyświechtane już powiedzenie, ale tak trzeba mówić, trzeba mu oddać to, że właśnie wśród tych debiutantów najlepszym wynikiem to były 3 zwycięstwa Leona Madsena, ale były też sezony, kiedy nikt nie wygrywał jako debiutant, kończył z medalem. Tak było właśnie z Bartkiem Zmarzlikiem te niemal 10 lat temu, a Brady potrafi wjeżdżać do finału w każdej rundzie poza Pragą, gdzie zaliczył upadek na ostatnim wirażu przed metą w biegu barażowym. Także chwała mu za to. Czy będzie mistrzem?
Nie mówiłbym o atucie własnego toru. Okej, to się trochę sprawdziło w Manchesterze w przypadku Brady'ego Kurtza, ale Wrocław ligowy, a Wrocław na Grand Prix to są dwa inne tory przygotowywane przez inne osoby, tak trzeba o tym mówić. Co do Bartosza Zmarzlika, to nie jest jego ulubiony tor, myślę, bo w ostatnich dwóch edycjach, a wcześniej także w 2019 w ogóle nie wjeżdżał do finału, co jak na Zmarzlika jest jednak okolicznością rzadką. Ale też z drugiej strony możemy przypomnieć sezon 2021 pandemiczny, gdzie dwie rundy we Wrocławiu rozegrano i Bartosz Zmarzlik wygrywał tam, mało tego, wygrywał tam z Artiomem Łagutą, który później sięgnął po Mistrzostwo Świata, a także przyjeżdżał w finale na pierwszej pozycji przed Maciejem Janowskim, który także ten tor doskonale zna, więc spokojnie z tym atutem domowego toru, natomiast emocje będą niebywałe, także w Vojens, gdzie niestety, niestety te losy Mistrzostwa Świata będą się rozstrzygać. I teraz tak, z jednej strony argument za Bartoszem Zmarzlikiem, że Vojens pójdzie mu lepiej niż Brady'emu Kurtzowi, jest taki, że w ostatnich trzech edycjach, w których wystąpił, bo raz oczywiście przez Kevlar go nie dopuszczono, był albo pierwszy, albo drugi. I oczywiście kojarzy nam się Bartosz Zmarzlik z nie najlepszym doborem silników i fatalnym występem polskiej reprezentacji na Sonie w Vojens, ale no, potrafi tam Bartosz Zmarzlik wygrywać, więc to jest jakiś atut na plus, mimo że to jest tor dla startowców przede wszystkim i to jest z kolei wajcha w drugą stronę. Argument dla Brady'ego Kurtza, który wybitnie startuje w tym sezonie Grand Prix. Ja myślałem, że większym atutem będzie jazda na dystansie, tymczasem i w Ekstralidze, i szczególnie w Grand Prix Brady Kurtz większość swoich pojedynków wygrywa na starcie. To, że ma świetny kunszt, rzemiosło jazdy na motocyklu i potrafi sobie poradzić tam, gdzie się da wyprzedzać na dystansie, no to też wielokrotnie widywaliśmy, ale nawet Ryga i dla niego, i dla Bartosza Zmarzlika, świetnych zawodników, którzy potrafią po trasie skołować rywali i ich wyprzedzić, no, była trudnym torem, gdzie start o wielu rzeczach decydował, o większości rzeczy decydował. Zostawiam kwestię Grand Prix, przechodzę do pozostałych wydarzeń weekendu. Zacznę chronologicznie od piątkowego meczu, zaległego oczywiście pomiędzy Częstochową a Toruniem. Czy z Piotrem Pawlickim Częstochowa by to wygrała? Nie, ale ten mecz byłby ciekawszy. Co do samego Piotra Pawlickiego oczywiście już pojawiły się plotki, że nie pojechał przez pieniądze, bo wracał po kontuzji i źle się poczuł, kiedy okazało się, że pieniędzy nie ma już w parku maszyn i że nie zapłacą mu za jakieś rzekome zaległości. Z tego, co mnie się udało ustalić, to nie jest prawda. To znaczy Piotr naprawdę pojechał w karetce i naprawdę poczuł ból w czasie rozgrzewki, więc tutaj no, musiałby być bardzo dobrym aktorem, żeby przekonać nas wszystkich. Mógłby, ale myślę, że też akurat nie jest takim zawodnikiem, który przy pierwszych zaległościach czy zaległościach od jakiegoś czasu by nie jechał, bo podejrzewam, że to nie jest pierwszy raz w jego karierze, jeżeli takie zaległości są. A domyślamy się, że są, bo mówił o tym Jason Doyle. Prezes Michał Świącik oczywiście mówi, że to krótkotrwała sytuacja i że ten donos Doyle'a do Ekstraligi, że są jakieś zaległości, to w ogóle nieporozumienie, nie ma co o tym mówić.
Nie słyszę nic od zawodników poza tym sygnałem od Doyle'a, żeby było źle, jeżeli chodzi o ich wypłaty, ale nie ulega wątpliwości, że Częstochowa jest w trudnym położeniu finansowym. Ciągnie się za nimi to, o czym mówił już prezes Świącik na tym kanale w gabinecie prezesa, że jeden ze sponsorów, czy kilku ze sponsorów, już nie pamiętam o czym mówił, spóźniło się z transzami, przez co tam od 2 lat był jakiś milion długu, trzeba to było zasypać. Frekwencja nie pomaga, myślę, że wiele innych czynników składa się na to, że no Włókniarz ma też po prostu pecha do pieniędzy. Już pomijając, czy klub jest zarządzany dobrze, czy nie, no to kwestie pogodowe, kwestie kontuzji Doyle'a, Pawlickiego obniżają frekwencję i sprawiają, że łatwo nie będzie także w kontekście przyszłego sezonu. Dlatego też słyszymy o tym, że no nie wiem, Piotr Pawlicki i Kacper Woryna mają ten klub opuścić i myślę, że to nie jest przypadek, ale to oczywiście tylko spekulacje. Zobaczymy, co jest w raportach finansowych przygotowanych dla Ekstraligi na koniec sezonu. Co do jeszcze jednego zawodnika Włókniarza, Filip Hellström-Banks, czy jest gotowy na Ekstraligę, nie gotowy? Ja muszę rozgraniczyć dwie rzeczy. Za dużo mówi się o talencie Hellströma Banksa, to nie jest talent na Ekstraligę i druga rzecz to jest to, jak to faktycznie wygląda, czyli te zdobycze i po prostu niemrawa jazda, zabieranie punktów sobie, ale też kolegom z zespołu, chociażby w Gorzowie. Ja myślę, że Filip Hellström-Banks jest wielkim talentem i nie jest przesadą mówienie o nim w tej kwestii. I to nawet nie tylko w skali Szwecji, ale po prostu tego rocznika, tego młodego pokolenia. Tylko że Filip Hellström-Banks odjechał w ostatnich 3 latach w Polsce liczbę wyścigów, którą można policzyć na palcach jednej, może dwóch rąk. I to się odbija, bo czym innym jest jazda w Szwecji, a czym innym jest presja, czym innym jest objeżdżenie, czym innym jest rywalizacja spod taśmy w polskich ligach żużlowych. Więc trochę z niego zejdźmy, ale też przestańmy mówić, że no nie ma talentu, bo wygląda jak wygląda. No można mieć talent w młodym wieku i nie ujawniać go w tak mocnej obsadzie jak bieg ekstraligowy. Co do zawodników gości, bardzo przyjemnie patrzy się na Patryka Dudka. To jest najlepszy startowiec według Guru Stats tego sezonu w PGE Ekstralidze. Widać to także w zawodach indywidualnych. Myślę, że zakończy ten sezon indywidualnym Mistrzostwem Polski, no właśnie w Częstochowie. Myślę, że ma duże szanse na Mistrzostwo Europy i przez to awans do cyklu Grand Prix, ale po prostu też sama jazda Patryka na dystansie jest czymś bardzo przyjemnym, taki spokój, no i właśnie to wychodzenie ze startu to jest jego ogromny atut, który powrócił. Zniknął u Emila Sajfutdinowa, bo to też było widać w Częstochowie, że on nie potrafi tak optymalnie wyjechać spod taśmy jak kiedyś. I ostatni wątek a propos tego meczu. Chwalę juniorów toruńskich, ale nie chcę też przesadnie zachwalać. Natomiast Przyjemnie patrzy się na Duchińskiego, ale chcę pochwalić kompletnego w 4 startach Mikkela Michelsena, który jest drugim najlepszym startowcem według Guru Stats tego sezonu i to był dla niego ważny powrót. Myślę, że tam jest Zadra, myślę, że to odejście Michelsena z Lublina, z Częstochowy, jakie by one nie były obiektywnie, nieważne jak to wyglądało z zewnątrz, to zostawiło w nim jakiś ślad, żeby coś udowadniać i że z taką presją radzi sobie i radzi sobie świetnie w tym nowym klubie. Co do meczu zaległego w Rybniku, Rybnik niespodziewanie postawił się na początku, ale ja myślę, że to jest kwestia przede wszystkim biegu juniorskiego i przeokropnego startu Przanowskiego i przeokropnego startu Małkiewicza. Młodzież z Rybnika wygrała 5-1. Do tej pory wszystkie, czy większość wyścigów przegrywała 1-5. Słuchajcie, było 12-12 po 4 wyścigach. Gdyby zamiast 5-1 było zwyczajowe 1-5, no to mielibyśmy 8-16 i nie mówilibyśmy o tak wyrównanym, zaciętym meczu na początku. Grudziądz przypieczętował to, co tak naprawdę wywalczył sobie świetną dyspozycją w dwóch pierwszych kolejkach i mam wrażenie, że dwie pierwsze kolejki to była najlepsza dyspozycja GKM-u w tym sezonie. Nawet nie tyle właśnie mecz z Falubazem, nie tyle jakieś inne zwycięstwa, chociażby jak to wyjazdowe teraz w Rybniku, ale że Mikael Jepsen Jensen zawodzi w pierwszym starcie i widać taką niepewność chyba też sprzętową po zmianach w teamie Jepsena Jensena, tam się to wszystko musi wyklarować, ale nie jest tak powtarzalny jak na początku, kiedy był liderem średnich w PGE Ekstralidze, niemniej jednak jest mocnym punktem zespołu. Mam też wrażenie, że Max Fricke zaczął wysoko, potem spadał, teraz bardzo dobrze prezentował się przy Gliwickiej, także świetny występ. No i nuda, o której też mówię i o której jest w tytule w zapowiedzi tego odcinka, czyli wysokie zwycięstwa. Na ostatnich 16 meczów w PGE Ekstralidze 14 miało piątkę lub szóstkę z przodu. Mało tych meczów, gdzie jest 48-42, mało meczów zaciętych. Raz, że taki jest terminarz. No ale tak to po prostu wygląda. Czy potrzebny jest KSM? Absolutnie nie. KSM jest w Szwecji, w Danii, w Anglii, w Niemczech. Nie sprawia to, że mecze są bardziej wyrównane. Sprawia to, że trudniej zakontraktować zawodników, sprawia to, że trzeba siedzieć z liczydłem, z kalkulatorem, żeby zobaczyć, czy ten skład może być zgłoszony, czy jest papierkowo za mocny, czy za słaby. Słuchajcie, ja mam wrażenie, i to jest wrażenie słuszne nas wszystkich, że Ekstraliga nie jest tak wyrównana jak przed rokiem, gdzie mieliśmy świetnego Beniaminka, gdzie Falubaz bił się o play-offy. Ja sobie zostawiam na przyszły tydzień podsumowanie całej rundy zasadniczej i kwestię tego, że jednak tak bardzo krytykowane play-offy na 6 zespołów, krytykowane słusznie za to, że wpuszczały do play-offów 6 do 8 drużyn, ale niedoceniane za to, że dawały nam w końcówce sezonu więcej emocji, więcej niż przez ostatnie 2 lata byłoby w walce o czwórkę i tak samo mam wrażenie jest teraz, ale mówię, zostawiam to sobie na przyszły tydzień. Z KSM-em mam wrażenie, słuchajcie, jest tak, że to jest tak jak z byłą dziewczyną. Nie udało wam się 2 albo 3 razy i siadacie ten piątkowy wieczór. Nikt was nie zaprosił na piwo. Nic się nie dzieje w waszym życiu. Nuda straszna. Źle wam z tym wszystkim, sięgacie po telefon.
A może bym zadzwonił do tej byłej? A może ona się zmieniła? A może ja się zmienię? A może okoliczności się zmieniły? No nie, no nie działało 3 razy, nie zadziała też tym razem. Przestańcie mówić o KSM-ie. Mówi czasami, chociaż już mam wrażenie z sezonu na sezon coraz rzadziej prezes PGE Ekstraligi Wojciech Stępniewski o tym. Też często dostaje o to pytania. KSM nie działa w innych ligach, nie działał w Polsce. Jest sztucznym tworem, który według jego zwolenników sprawi, że bogate kluby nie będą brały sobie najlepszych zawodników. Tylko że wtedy, jak wszyscy będą musieli znaleźć się w widełkach, czyli maksymalnej liczbie punktów w przeliczeniu na zawodnika, to owszem, może nie będzie składów naszpikowanych gwiazdami i bardziej cenieni będą średniacy, no i właśnie tych najlepszych średniaków z najniższymi średnimi wezmą sobie najbogatsze kluby, bo ich przepłacą. Więc kto ma być słaby, bo jest biedny, to będzie słaby, bo jest biedny. Kto ma być dobry, bo jest bogaty, to w KSM-ie też będzie wydawał pieniądze i przepłacał za zawodników, którzy są słabi albo średni, ale mają niską średnią i będą lepsi od innego patałacha, który ma niską średnią. No powiedziałem to wprost, tak już po prostu jest. Ja sobie obiecuję i mogę to też obiecać Wam, że kiedyś na tym kanale pojawi się taki odcinek o KSM-ie, jak działa, bo już wielu kibiców po prostu tego nie pamięta. Jak wyglądałyby składy aktualne, gdyby wszedł w życie KSM. Ostatnio to liczyłem na przykładzie trzech mocniejszych zespołów. No i faktycznie one są powyżej tego KSM-u z motorem, który tam miał 44 albo nawet 46 punktów, a ostatni KSM, jaki mieliśmy w Polsce, to max 41 w przeliczeniu na zespół. No ale to by po prostu oznaczało, że odejdzie jeden mocny zawodnik i przyjdzie jakiś jeden zawodnik totalnie beznadziejny do motoru. I tyle. I tak by to wyglądało. Poza tym mówimy o KSM-ie w kontekście co? Meczów Częstochowy kontuzjowanej z Toruniem, meczu Częstochowy kontuzjowanej w Gorzowie, gdzie Gorzów robi 55 punktów u siebie, a w Częstochowie dostał 55 punktów, no to jak KSM by to wyrównał? No to w dwumeczu mamy remis, to znaczy, że te ekipy na dystansie całego sezonu między sobą są równe. Co zmieniłby KSM? To samo w przypadku meczu Metalka z drugiej Ekstraligi, do której jeszcze na szybko teraz przejdę. No jasne, że wynik po prostu sprawiał, że chciało się zdrzemnąć w czasie meczu Fogo Unii Leszno z Wilkami Krosno, ale Wilki pokonały Unię u siebie. No to co, KSM sprawiłby, że Leszno byłoby słabsze u siebie, ale to byłoby też słabsze w Krośnie, byśmy mieli bardziej jednostronny mecz w początkowej fazie sezonu. No byłyby Wilki słabsze przez KSM, to by dostały jeszcze większy wymiar kary teraz w Lesznie. Także KSM nie działa. Ja wytłumaczę kiedyś na konkretnych przykładach, jak to jest, ale myślę, że to jest materiał na po sezonie, żeby to wszystko dokładnie przeanalizować, a nie w takiej bieżączce. Co do tej wspomnianej Metalkas drugiej Ekstraligi, ten mecz Leszna nie był taki zły, jak prezentowałby to wynik, szczególnie że w trzech ostatnich biegach była masa ścigania, gdzie to kończyło się wynikami 5-1, a tak naprawdę to goście nieraz prowadzili w tych wyścigach 1-5.
Chwała organizatorom i w Rydze, i w Lesznie, że po sporych opadach deszczu, zdaje się, doprowadzili tory do naprawdę warunków, które sprawiały, że gdyby nie to, że wiedzieliśmy, że ten deszcz był, no to nie widzielibyśmy tego po stanie nawierzchni. Chwila na top 3 obiecane Wam, czyli trzech najlepszych zawodników, bo to się nam świetnie połączy z meczem w Lesznie. To nie zawsze jest trójka najlepszych zawodników, bo pewnie łatwo byłoby wskazać Brady'ego Kurtza za ten weekend, ale ja chcę wyróżnić taką trójkę. Na miejscu trzecim za Ridera w ten weekend Mathias Pollestad. Jasny punkt Wilków, które też myślę trochę sobie odpuściły to spotkanie właśnie, żeby Pollestad dostawał szansę z rezerwy w każdej serii, wykorzystał ją całkowicie. Na miejscu drugim Nazar Parnicki, który w tym samym meczu szalał po szerokiej i naprawdę na tego chłopaka się przyjemnie patrzy. Tam potrzeba jeszcze trochę jazdy właśnie w takim seku, w trochę lepszej stawce, mam nadzieję za rok w Ekstralidze, żeby on nie popełniał błędów, które sprawiają, że oddaje pozycję, bo to jak zdobywa pozycję po prostu sprawia, że oczy wychodzą z orbit. Zresztą też nomen omen bardzo często robi to po orbicie i nie bał się tego w takich warunkach, jak były w Lesznie. A numer 1 to Mikkel Andersen za jazdę w 15 biegu, kiedy Poznań zmierzał po zwycięstwo w Łodzi, a ten z 47 pozycji zdołał jeszcze wykrzesać drugie miejsce, a tym samym remis dla Orła Łódź. Brawa dla Mikkela Andersena. Ja go kojarzę raczej z jazdą zachowawczą przy kredzie jeszcze z czasów duńskich, jeszcze z czasów tego przebijania się w Sparcie Wrocław. Tymczasem jak zobaczyłem, jak on goni, że ma na to pomysł, że on na dystansie chce coś pokazać, to też to było takie świadectwo, że dojrzewa żużlowo i fajnie. I wymieniłem tutaj trzech młodych zawodników z zaplecza, super, a szczególnie ten mecz właśnie Leszno-Krosno, gdzie tam jeszcze można by dorzucić oczywiście Kacpra Manię i Williama Drejera, którzy też świetnie się prezentowali w tym spotkaniu. No to ja tak sobie pomyślałem, kurde, wrócimy kiedyś do tego meczu i zobaczymy, że liderami swoich zespołów byli Pollestad, że nieźle prezentował się Dreyer, że Kacper Mania świetnie wyglądał, że Nazar Parnicki także był w czołówce punktujących Fogo Unii Leszno. Wrócimy do tego za 10-15 lat i będziemy ich widzieć, myślę, w Grand Prix, w czołówce światowej, a powiemy, no wtedy jechali bardzo dobry mecz na zapleczu przy dużo mocniejszych nazwiskach, które sobie nie poradziły, będąc w całkiem niezłej przecież formie na zapleczu. Chwila dla patronów, podziękowanie za to, że jesteście na tym kanale. I to wszystko, dzięki za obecność. Pamiętajcie, lajki, komentarze, subskrypcje to jedno, przesyłanie filmów dalej, a także oglądanie ich jak najdłużej to są parametry, które YouTube ocenia, biorąc pod uwagę, czy ma wyświetlać ten film większej grupie osób, czy nie. Dzięki za wszystko, do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłym tygodniu.